Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
A gdybym był Mikołajem?
Gdybym wiedział, że będzie taka promocja, to bym się nawet ożenił.
Przenieś rodzinę do Plusa i odbierz w bankomacie nawet 1000 zł w gotówce. Oferta z wybranymi smartfonami Xiaomi z 5G. Plus, wybierz swoje wszystko.
Fuszera po całości.
Sponsorem programu był promotor leku na ból Ketonal Active. Sponsorem programu jest promotor leku na ból Ketonal Active.
Musimy ewoluować. Nie ma tu miejsca dla słabych. Jedyną szansą na pokój jest zagłada Avengers. To twój program. Dlaczego chce nas zabić? Jak możemy go pokonać? Razem.
Superbohaterowie łączą siły, żeby zniszczyć potężnego wroga.
Daj mu popalić.
Ta wojna zdecyduje o losach ludzkości. Film Marvela. Avengers. Czas Ultrona. W sobotę o 20 w Polsacie.
Shelby Power.